Cześć kochani, witam Was na moim kanale i dziś przychodzę do Was z takim dosyć krótkim filmikiem, ale mam nadzieję, że filmik będzie przydatny. A co pokażę? Pokażę taki szydełkowy lifehack i już Wam mówię dokładnie, o co chodzi. Jak się robi magiczne kółeczko i na nim pracuje z pluszowej włóczki? Wszyscy dobrze wiemy. No idzie ciężko, ta włóczka się tutaj rozwarstwia, rwie się, no jest po prostu niewygodna ta praca. I ja jakiś czas temu widziałam gdzieś właśnie taki lifehack, jak wygodniej pracować sobie na tej włóczce, na magicznym kółku. I dzisiaj Wam to, mówiąc tak <laughs> kolokwialnie, sprzedam. Sprzedam Wam ten pomysł, ten właśnie lifehack. I co potrzebujemy do tego? No wiadomo, włóczkę, no i tak, włóczkę pluszową, którą potrzebujemy i jakąkolwiek cienką włóczkę. To jest nam potrzebne, no wiadomo, szydełko, bo paluszkami nam tu ciężko by było zrobić. Zanim jeszcze zaczniemy, miło mi będzie, jak zostawicie łapkę w górę pod tym filmem, a jeżeli zostaniecie również na dłużej ze mną, to będzie mi przeogromnie miło, a wtedy to wystarczy, że klikniecie tam znaczek subskrybuj i będzie cudownie. Aha, i nagrywam telefonem, także filmik będzie miał parę minut, a główna część to gadanie. Nagrywam telefonem, także też inna może być jakość, mam nadzieję, że nie dużo gorsza. Dobra, przechodząc do sedna, musimy zrobić magiczne kółko z cienkiej włóczki. Ja jak wykonać takie kółeczko pokazywałam na jednym z filmów, wkleję Wam w opisie, ale tutaj Wam też pokażę, tylko troszkę szybciej. Układamy sobie tak włóczkę, owijamy wokół palców, tworząc tutaj taki, można powiedzieć, X. Teraz wkładamy szydełko tutaj pod tą nitkę nad środkowym palcem, następnie przeciągamy sobie tu włóczkę i tak sobie obracamy szydełko, o, żeby zaplątać tą pętelkę i przeciągamy sobie tą nitkę przez pętelkę. I tak, tu już mamy jedną część gotową. Teraz bierzemy sobie tą właśnie pluszową naszą włóczkę. Składamy w taki sposób. O, tak sobie robimy. Następnie przeciągamy tutaj przez pętelkę na szydełku. Opsa. Tu jeszcze sobie zaciągniemy, ciągnąc za tą dłuższą nitkę. I teraz Układamy sobie wszystkie niteczki tutaj wzdłuż kółeczka w lewą stronę, a tą główną nitkę od motka, tą nitką będziemy pracować. I tak, wkładamy szydełko do kółka, tu do środka, chwytamy włóczkę i przez dwie pętelki przeciągamy, robimy zwykły półsłupek. Mamy pierwszy półsłupek, zrobię ich 6. Raz, dwa, trzy, cztery, 5 i 6. I teraz chwytamy sobie tą krótką, cienką nitkę i po prostu ciągniemy, mocno zaciskamy, ale nie na tyle mocno, żeby urwać, tylko po prostu mocno zaciskamy i już teraz możemy pracować dalej na półsłupkach. Wbijamy się w pierwszy półsłupek i robimy przykładowo dwa półsłupki przy zwiększeniu. To już jest nieistotne. Ważny jest fakt, że nam się tutaj nic nie rwało, magiczne kółeczko jest gotowe, tu jest wszystko ładnie zaciśnięte, jeszcze sobie tu wszystkie nitki możemy pozaciskać. Ta część i tak będzie w środku w naszej, powiedzmy, maskotce, więc tym się nie przejmujemy. I myślę, że taki lifehack naprawdę się przydaje. I to by, kochani, było na tyle dzisiaj. Ja zachęcam również do innych moich filmów, bo w sumie tego jeszcze nie mówiłam. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło. Wszystkiego dobrego i powodzenia.